Chłopaki, ktoś nam ukradł krowę!
Co?
Jak to ukradł?
Jak ukradł, to znaczy konus jakiś.
Jak konus, to pewnie Strojanowa.
Jak Strojanowa, to pewnie Wasyl.
Jazda! Wasyl, oddawaj krowę!
Jaką krowę? Ała, to jakaś pomyłka!
Oddaj krowę albo w ryj dostaniesz!
Nie ukradłem wam żadnej krowy!
No i co teraz?
Nie chcę się przyznać.
Podnieście go, jedziemy do sądu! Obudziłem się rano, patrzę, krowę ktoś ukradł. Mówię o tym synom. Najstarszy mówi, że jak krowę ukradł, to musi być konus. Średni mówi, że jak konus, to z pewnością Strojanowa. Najmłodszy mówi, że jak Strojanowa, to na pewno Wasyl. Daliśmy mu po mordzie, ale krowy nie chce oddać.
Logika niby żelazna, ale to jeszcze niczego nie dowodzi. No, na ten przykład, powiedzcie mi, co mam w tym pudełku.
Pudełko kwadratowe.
To znaczy, że w nim coś okrągłego.
Jak okrągłe, to musi być pomarańczowe.
Jak pomarańczowe, to z pewnością mandarynka.
No, Wasyl, krowę trzeba jednak oddać.